Dlaczego toksyczni ludzie boją się być sami? Narcyzi w zdecydowanej większości nienawidzą przebywać sami. W życiu popaprańców cały czas musi się coś dziać. Wiecie, o co chodzi? Ten przypływ adrenaliny. Popaprańcy równolegle albo stale toczą wiele wewnętrznych bitew, wojen wręcz. Tak naprawdę nie mogą stawić czoła tym zmaganiom, tym rozsterkom, pracować nad nimi i ulepszać je, chociażby przez autorefleksję. Po prostu nie są w stanie tego zrobić. Te wewnętrzne zmagania powodują chaos wewnątrz narcyza. I co się zaczyna dziać? Ano zaczyna tracić kontrolę. Kontrolę nad samym sobą. Zamiast zajmować się wewnętrzną walką, introspekcją, narcyz próbuje to wszystko ukryć. Paradoksalnie cały ten proces tłumienia powoduje w nich dużą presję. Potrzebują więc kogoś, kogo mogą obwiniać za te zmagania. Jednym ze sposobów, w jaki mogą uwolnić się od tej presji, jest oczywiście obwinianie kogoś innego. W przeciwnym razie popapraniec poczułby, że wszystko się w nim rozpada, a on przecież nie może do tego dopuścić. Dlatego narcyzom trudno jest być samotnym. W końcu, kiedy są sami, nie mają przy sobie kogoś, kogo mogą cały czas obwiniać za swoje niepowodzenia. Potrzebują kogoś, kto zdejmie z nich tę presję, kto weźmie na siebie cały ból i zmagania. I ta osoba powinna być zawsze przy nich.